Tego nie wiesz o piątym sezonie Stranger Things. Jedna subskrypcja i łapka w górę to jedna ciekawostka więcej. Przez coś niewidzialnego prąd, który co chwilę zanika, a potem wraca w dziwnych, pulsacyjnych sekwencjach. Później zaczną znikać zwierzęta, a ziemia w niektórych miejscach będzie wydawała się dźwięki przypominające oddech, jakby pod powierzchnią coś się poruszało. W pewnym momencie sytuacja stanie się tak poważna, że rząd i wojsko będą zmuszeni zamknąć miasteczko. Najpierw kwarantanna, potem strefa ewakuacji. Bohaterowie zobaczą, jak ich dom przestaje być miejscem, które da się uratować. Zamiast tego staną przed decyzją: ocalić świat kosztem Hawkins, czy ryzykować globalną katastrofę tylko po to, by ratować jedno małe miasteczko. Zniszczenie Hawkins ma sens emocjonalny, bo to miejsce, w którym akcja zaczęła się w pierwszym sezonie, więc jego upadek byłby symbolicznym zamknięciem historii. Pokazuje też konsekwencje działań, które przez lata były ingerowane. Od eksperymentów w laboratorium, aż po walkę z Mind Flayerem. Serial mógłby w ten sposób stworzyć dramatyczny, ale realistyczny finał.